Zadanie 18. Wartość wyrażenia 1 minus cosinus 20 razy 1 plus cosinus 20 minus sinus kwadrat 20 jest równa. Ok, ważne jest, że ten miara kąta w sinusach i kosinusach jest ta sama, czyli w zasadzie można by było, mogła być jakakolwiek. Dobra, przepiszę to sobie nawet pisząc tak, nie pisząc 20, tylko pisząc, nie wiem, x albo alfa. 1 minus cosinus razy 1 plus cosinus. 1 minus cosinus razy 1 plus cosinus i co tam dalej? Minus sinus kwadrat. Sinus kwadrat. No to tak, te nawiasy mogę wymnożyć przez siebie, stosując wzór skróconego mnożenia na iloczyn sumy przez różnicę. Czyli to będzie 1 minus cosinus kwadrat z x i jeszcze minus sinus kwadrat z x. Ale w ten sposób zapisaną rzecz ja mogę zapisać tak. To biorę w nawias, a ten minus zmieniam na plus. To się zgadza z tym, co napisałem przed chwilą. Może nawet zrobię inaczej. Po prostu to sobie napiszę jeszcze raz. Tutaj mogę skopiować i wkleić wręcz. O, i tak to przekształcam. W tym momencie zawartość tego nawiasu jest niczym innym jak jedynką trygonometryczną. Mamy więc do czynienia z wyrażeniem 1 minus 1 równa się 0. A taką wartość przynosi odpowiedź B.